Hejka, tu Lenka! Nie, nie, nie. Hejka, tu Biedronka! Super, że jesteście.
Hejka, tu Marcel. Nie, nie, nie. Hejka, tu Czarny Kot.
Dzisiaj zapraszamy Was na specjalny odcinek Halloween.
Prawda?
Dzisiaj wcielamy się w bohaterów z serialu Miraculum, Biedronka i Czarny Kot. Serial ten możecie obejrzeć od poniedziałku do piątku w telewizji Puls dwa o godzinie piętnastej oraz o godzinie piętnastej trzydzieści pięć. I jeszcze możecie go zobaczyć na kanale Disney Channel oraz na Netflixie. My bardzo lubimy ten serial i zapraszamy Was też do oglądania. Słuchajcie, mam jeszcze dla Was konkurs dotyczący serialu Miraculum, Biedronka i Czarny Kot. Wszystkie szczegóły macie na dole w opisie pod filmikiem. Bardzo zachęcam Was do wzięcia udziału w tym konkursie. Okej, a dzisiaj z okazji Halloween wybieramy się na zbieranie cukierków.
Cukierek albo psikus.
Okej, czarny kocie, wyruszamy na łowy. Okej, czarny kocie, rozdzielamy się. Ty idziesz w tą stronę, ja w tą.
Okej.
Ile liści? Gdzie ja zaszłam? Do jakiegoś lasu? W domu to raczej żadnego nie będzie. Chwila, chwila, tam jest jakaś chatka, idę. Cukierek albo psikus.
A co ty tu robisz?
Ja jestem Biedronka, cukierek albo psikus.
Co ty mówisz, bo nie słyszę?
Jestem Biedronka i teraz jest Halloween, cukierek albo psikus.
Halloween? Przecież to moje święto. W tej starości to ja już wszystko zapominam. A gdzie mój syneczek jest? Halloween go nie ma.
No to co? Cukierek albo psikus?
Ja ci dam cukierek albo psikus, jak ja ci zaraz wrzucę do kotła. Co tak szybko biegasz? O Boże, stara już jestem. Muszę wezwać Morgula. Ojej, ja ci dam psikusy. Halloween to ja robię psikusy. Razem ze swoim syneczkiem. Uciekaj mi stąd, bo pożałujesz.
Jeju, to chyba była jakaś wiedźma, ale mam już dużo słodkości, wracam do domu.
No, no, o!
Mamusiu!
On mnie wystraszył.
Mamusiu! Co tak krzyczysz?
Przyszła to jakaś biedronka i ona mi chce ode mnie cukierka. A przecież Halloween to nasze święto.
Ojej, no...
Masz coś dla mnie, synku, z tego powodu?
Jej, mamusiu, no nie poszedłem y, y, straszyć i, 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 i po słodkości, no.
No jak to? Widzisz, że już chodzą wszyscy. To my musimy być pierwsi.
No przepraszam cię, mamusiu. No to już wyruszam, na pewno zdobędę dużo słodkości i wystraszę trochę dzieciaków.
Co mówisz? Jakie kości?
<laughs> Słodkości, no.
No idź, idź po te słodkości, bo się bardzo rozdrażniłam.
O, idę, okej. Wyruszam po, po zdobycze.
Idź.
<laughs>
No, no cześć, cześć.
No, mamusiu, dobra, ojej.
A jak ja cię dawno nie widziałam.
I już idę.
<laughs> No, już mi lepiej.
<laughs> Zdobędę trochę słodkości i może sobie jakiś psikus. <laughs>
Dobrze, dobrze, idź.
O, czarnego kota chyba jeszcze nie ma. A, to poczekam na niego, poskaczę sobie chwilę na trampolinie. O, tutaj postawię sobie moje słodycze, a ja idę na trampolinę.
No nie! Nie udało mi się zebrać żadnych, żadnych słodyczy. Mamusia będzie zła.
Nie, nie chcę mi się tak długo chodzić, zbierać. Wiem, a może... <laughs> O, jakieś tam słychać śmiechy. To chyba ta biedronka. Ona na pewno ma dużo słodyczy. Po prostu jej ukradnę. <laughs> A, ile słodkości. <laughs> Mamunia się ucieszy. <laughs>
Ła! Co ty robisz z moimi słodyczami? To jest moja siatka, oddawaj!
Eee, ja sobie zabiorę te słodkości, bo jestem Morgul, pan ciemności. I to jest dla mojej mamusi. <laughs> Nie chcę mi się chodzić zbierać.
Oddawaj, to moja siatka!
Eee, nie zabierzesz mi tego. Uwaga, prądy! Eee, I biedronka pokonana.
To nic wielkiego, nigdy mnie nie pokonasz.
Eee, no to masz, wybuch!
Widzisz, Morgul, nie tak łatwo mnie pokonać.
O, ty biedronko, jesteś bardzo sprytna.
Ha! Szczęśliwy traf! Papier toaletowy? Po co mi papier? Chwila, chwila. A może i tego użyję? Czas przepędzić złe moce.
O, o, o nie!
Ha, ha, ha! I co byś, Morgul? No ze mną to się nie da wygrać.
O nie, co mi zrobiłaś? Eee, nie mogę się z tego uwolnić, to jakieś magiczne coś.
Widzicie to? No tak, to jest magiczna rolka papieru.
Eee, eee,
<laughs>
no nie! Eee, muszę stąd uciekać zaraz. Eee.
Nie uciekniesz.
Ciekawe, czy tam jest biedronka. Wow, co to się dzieje?
Eee.
Nie uwierzysz, pokonałam złego czarnoksiężnika, jakiegoś tam Morgula, który wcale nie jest taki groźny.
No świetnie! Poradziła sobie sama!
O nie! Muszę stąd uciekać! Nie mam jak! O nie, mamusia nie będzie szczęśliwa!
No nie będzie.
E, uwaga! Czarny teleport!
<laughs> Ale super, zniknął piona! Okej, to była niezła akcja. Jeśli wam się podobało, dajcie superowe, biedronkowe, czarnokotowe, wiedźmowe, morgulowe, papierowe łapki w górę i subskrybujcie. Pa!
Pa! O, i pamiętajcie o konkursie. Link macie w opisie.
Tak, pa, pa!
Pa!